Cześć kochani, z tej strony Sara Nowacka w Drzewie Życia we Wrocławiu. E, dzisiaj pokażę Wam pozycję, pozycję rajskiego ptaka. E, potrzebujemy mieć chustę zawieszoną na wysokości kolców biodrowych. E, i wchodzimy do chusty zwiniętej w jeden sznur. Jest to pozycja dosyć wymagająca. E, potrzeba będzie nam użyć siły i też mieć dosyć elastyczne nogi. E, więc stąd lewą nogą odsuwam troszeczkę lewą chustę i siadam, po czym prawa noga, e, pozwalam prawej nodze wisieć. I teraz jestem w takiej pozycji, chusta jest między moimi pośladkami, odpycham lewą nogą chustę. E, ważne jest tutaj, żeby stopa nie była wyżej niż biodro. I teraz potrzebuję skrzyżować chustę i nad skrzyżowanie chusty założyć prawą nogę. Więc jak to robię? Żeby skrzyżować, prawą ręką łapię od zewnątrz za lewą stronę chusty, a lewą za prawą od wewnątrz. I teraz muszę się rozbujać i skrzyżować chustę. Mam chustę skrzyżowaną i teraz, i teraz nad ten krzyż muszę włożyć nogę i podnieść się szybciutko do pionu, tak żeby chusta e, zapętliła się, e, objęła moje udo. I teraz e, staję prawą nogą w chuście. Przyznam, że nie jest to zbyt komfortowe. Wszystko z Wami ok. To, e, to nie jest przyjemne, przynajmniej na początku. Z czasem troszeczkę mniej już, e, mniej już e, boli. Ok. I teraz mogę zawisnąć na udzie i mam ten właśnie tutaj piękny ogon. I teraz, żeby wyjść z chusty, wystarczy złapać z przodu i opuścić się do przodu. Przerzucić nogę i jesteśmy. Próbujcie, bawcie się, subskrybujcie mój kanał. Przed nami jeszcze dużo ciekawych pozycji. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam. Namaste. Do zobaczenia.